Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Gramatyka dla wzrokowców. Podczas tej serii, jak już pewnie doskonale wiecie, obcujemy z gramatyką bardzo, bardzo blisko. Wręcz jej dotykamy, dzięki czemu możemy łatwiej przyswoić nowe zagadnienia gramatyczne. Dzisiaj powiemy sobie o przyimkach miejsca, czyli o tych wszystkich słówkach takich jak przed, pod, nad i tak dalej. E, aby powiedzieć o przyimkach miejsca, musimy poznać czasowniki. E, przygotowałam osiem czasowników, które chciałabym, byśmy zapamiętali, użyjemy ich e, w różnych przykładach. Poznamy również rzeczowniki, które posłużą nam do zaprezentowania danych przyimków miejsca, a także musimy poszerzyć tutaj pytania w naszych przypadkach. Pamiętamy, że mianownik odpowiada na pytania kto co i tutaj nic się nie zmienia. Mianownik, czyli nasz niemiecki nominatyw, odpowiada na pytania kto co. Celownik, czyli datyw niemiecki, odpowiada na pytania komu, czemu, ale także odpowiada na pytanie gdzie, czyli wo. Zaś biernik, czyli nasz niemiecki akuzatyw, odpowiada na pytania kogo, co oraz wohin, czyli dokąd. No właśnie, i gdy zapytamy gdzie, na przykład powiem tak, idę do parku, czyli zapytam, dokąd idziesz, prawda? My w języku polskim często mówimy, gdzie idziesz yy, i to może nas zmylić yy, i spowodować, że użyjemy celownika, bo odpowiemy na pytanie gdzie, ale pamiętajmy o tym, że gdy mamy ruch, e, idziemy do jakiegoś miejsca, jedziemy do jakiegoś miasta, zadajemy pytanie dokąd, dokąd idziesz, dokąd jedziesz, dokąd lecisz, dokąd kładziesz, dokąd sadzasz, dokąd stawiasz, dokąd wieszasz. Mamy ruch i wtedy mamy pytanie dokąd, więc zastosujemy biernik. Zaś gdy mówimy e, gdzie leży, gdzie jesteś, gdzie siedzisz, gdzie wisi, e, gdzie stoi, zadajemy pytanie gdzie, nie mamy ruchu, nie mamy przemieszczania się i wtedy zastosujemy celownik, czyli nasz niemiecki datyw. No właśnie, czyli datyw, pytanie gdzie, dodatkowo akuzatyw, pytanie dokąd. I do tych pytań e, są Dobrane czasowniki, które dzisiaj również wykorzystamy. Gdzie? Liegen oznacza leżeć, czyli na przykład kot leży na sofie. Gdzie leży kot? Stehen oznacza stać. Kot siedzi na sofie. Gdzie siedzi? Sitzen, e, stehen, stoi, przepraszam, stać, e, czyli gdzie stoi? Na sofie. Sitzen, siedzieć. Kot siedzi pod krzesłem. Gdzie siedzi kot? Hängen, wisieć. E, płaszcz wisi w szafie. Gdzie wisi płaszcz? Czyli tu mamy pytania gdzie. Liegen, leżeć, stehen, stać, sitzen, siedzieć, hängen, wisieć. Zaś tu mamy pytania dokąd, wohin. Legen, kłaść. Kładę kota na sofę. Dokąd kładziesz? Legen. Stellen, stawiać. Stawiam wazon na stole. Dokąd stawiasz wazon? Setzen, sadzać, sadzać kogoś. Dokąd sadzasz? Lub setzen, sich setzen, siadać, sadzać siebie. E, hängen, wieszać. Brzmi tak samo jak tu. E, czyli dokąd wieszać na przykład obraz. Ja wieszam obraz na ścianę, dokąd wieszasz obraz? E, no właśnie, czyli mamy nasze czasowniki, wiemy, na jakie pytania odpowiadają e, przypadki, więc przejdźmy do e, wzrokowego opanowania naszych przyimków. Tutaj mamy kilka przedmiotów. Wazon, czyli die Vase, e, fotel, der Sessel, komoda, die Kommode i sofa, das Sofa. No i nasz królik, das Kaninchen. Pierwszy nasz przyimek to vor. Vor oznacza przed. Możemy powiedzieć, królik siedzi przed sofą. Das Kaninchen sitzt vor. Zadajemy pytanie gdzie. Wiemy, że sofa ma rodzajnik das, czyli vor dem Sofa. Das Kaninchen sitzt vor dem Sofa. Królik siedzi przed sofą. Ale ja mogę sadzać tego królika przed sofę i wtedy powiemy <clears throat> um, albo stawiać królika. Ich setze, ja sadzam, wykonuję ruch.
Ich setze das Kaninchen vor, przed, zadaję pytanie dokąd, czyli będzie vor das Sofa. Ich setze das Kaninchen vor das Sofa. Wykonałam ruch, ja sadzam królika przed sofę, dlatego będziemy w bierniku, a das Sofa w bierniku pozostaje das. Kolejny nasz e, przyimek miejsca to zwischen, co oznacza pomiędzy. Królik stoi pomiędzy sofą a komodą, czyli tu będą dwa rzeczowniki. Das Kaninchen siedzi, stoi, przepraszam, steht, stoi, das Kaninchen steht, zwischen, pomiędzy. I zadajemy pytanie, gdzie pomiędzy sofą, czyli das Sofa zmieni nam się na dem Sofa, das Kaninchen steht zwischen dem Sofa und komoda ma rodzajnik die, czyli und der Kommode, ponieważ nadal jest, obowiązuje nas pytanie, gdzie stoi królik pomiędzy sofą a komodą. Das Kaninchen steht zwischen dem Sofa und der Kommode. Kolejny przyimek to przyimek auf, czyli na. Na poziomie. Czyli na przykład królik siedzi na fotelu. Das Kaninchen siedzi, sitzt. Zadajemy pytanie, gdzie? Auf. Fotel to der Sessel, czyli der zamienia nam się na dem. Auf dem Sessel. Albo możemy wykonać ruch. Ja sadzam królika na fotel. Ich setze. Mamy tutaj ich setze. Das Kaninchen auf. I mamy biernik den Sessel. Ich setze das Kaninchen auf den Sessel. Sadzam królika na fotel. Wykonuję ruch. Kolejny nasz przyimek to neben, co oznacza obok. Na przykład królik leży obok fotela. Das Kaninchen liegt Mam nadzieję, że dobrze tu widzicie. Liegt, das Kaninchen liegt neben, obok, czyli zadajemy pytanie gdzie? Jest normalnie der Sessel, czyli neben dem Sessel. Das Kaninchen liegt neben dem Sessel. A teraz powiemy, ja kładę królika obok fotela. Ich lege das Kaninchen neben, dokąd? Den Sessel. Mamy ruch. Dlatego użyjemy rodzajnika w bierniku. Kolejny e, przyimek to hinter. Hinter oznacza za. Weźmy teraz die Komodę. Hinter oznacza za. I możemy powiedzieć, że królik stoi, e, stoi za komodą. Das Kaninchen steht hinter jest normalnie die Kommode. Tutaj zadajemy pytanie gdzie, czyli hinter der Kommode. Królik stoi za komodą. Albo ja stawiam królika za komodą, czyli wykonuję ruch. Ich stelle das Kaninchen hinter, dokąd stawiam, czyli będzie die Kommode. Użyjemy rodzajnika w bierniku. Kolejny <clears throat> nasz przyimek to unter. Unter oznacza pod. Czyli weźmy teraz, że królik będzie leżał pod sofą. Das Kaninchen, o, powiedzmy tak, das Kaninchen liegt unter, gdzie leży królik? Zadajemy pytanie gdzie, więc jesteśmy w celowniku. Das zamienia nam się na dem, unter dem Sofa. Das Kaninchen liegt unter dem Sofa. A teraz królika kładę pod sofę. Ich lege das Kaninchen unter, dokąd biernik? Unter das Sofa, czyli kładę królika pod sofę. Kolejny nasz przyimek to über. Oznacza nad. Hmm. Królik może skoczył i jest nad komodą, e, czyli e, możemy powiedzieć też jest. Mm, albo Siedzi nad komodą na jakiejś e, półeczce. E, das Kaninchen sitzt, siedzi. Pytanie gdzie, czyli über, die zamienia nam się na der, über der Kommode. Das Kaninchen sitzt über der Kommode. Ja sadzam królika nad komodę. Ich setze das Kaninchen über i die pozostaje die w bierniku über die Kommode. Ich setze das Kaninchen über die Kommode. I jeszcze zostały nam dwa przyimki. Kolejny przyimek to in, czyli w. Królik siedzi albo stoi w wazonie. Das Kaninchen e, liegt in, jest normalnie die Vase, czyli die Vase zamienimy na der Vase. Das Kaninchen steht oder liegt in der Vase, czyli królik siedzi bądź też leży w wazonie. I teraz jeszcze ruch, czyli ja stawiam królika do wazonu albo ja kładę królika do wazonu. Ich lege das Kaninchen in die Vase. Wykonujemy ruch, więc użyjemy rodzajnika w bierniku. I ostatni nasz e, przyimek to an. An oznacza na, ale na w pionie, na ścianie, na wieszaku. E, no właśnie, możemy na przykład powiedzieć das Kärtchen, kartka, hängt an der Wand. Ściana ma rodzajnik die, czyli die zamienia nam się na der, ponieważ tutaj nie mamy ruchu. Das Kärtchen hängt an der Wand, czyli kartka wisi na ścianie. Albo ja mogę wieszać kartkę na ścianie, wtedy wykonam ruch. Zadam pytanie wohin i użyjemy biernika, czyli ja, ich hänge das Kärtchen an die Wand, czyli ja wieszam kartkę na ścianie. Mam nadzieję, że przyimki miejsca oraz czasowniki odpowiadające na pytania gdzie i dokąd nie sprawią Wam problemu. Do zobaczenia w kolejnej lekcji. Jeżeli chcecie uczyć się w domu właśnie gramatyki języka niemieckiego w taki obrazowy i praktyczny sposób, to przygotowałam dla Was czterdziestodwustronicowy niezbędnik gramatyczny dla wszystkich, którzy uczą się języka niemieckiego. Te materiały, które dla Was przygotowałam, omawiają tematy, które ja omawiam w serii Gramatyka dla wzrokowców.
I każdy ten temat składa się z najpierw mamy pięknie, graficznie przedstawione dane zagadnienie gramatyczne, które rozwieszamy sobie bądź kładziemy w miejscu, w którym najczęściej przebywamy w domu. E, Tutaj akurat czas przeszły perfekt jest rozbudowanym tematem, więc e, omówiony ten temat jest na dwóch stronach. Następnie mamy przykładowe zdania, które również są e, oprawione graficznie, tak by przyjemniej Wam się uczyło. Wszystko jest e, bardzo e, takie przejrzyste, byście nie musieli e, i przy tym bardzo skupiać wzroku. Było to po prostu, e, by przez te zagadnienia gramatyczne przejść tak lekko i właśnie bardziej praktycznie. Czyli mamy kolejną stronę, to przykładowe zdania. Kolejna sprawa to Twoja baza słów. W tym przypadku Twoja baza czasowników regularnych i Twoja baza czasowników nieregularnych, z których właśnie, z którymi właśnie będziesz ćwiczyć w tym przypadku czas przeszły perfekt. Czyli bierzemy sobie tą stronę, na nią patrzymy, patrzymy na ten schemat naszego zdania w czasie przeszłym perfekt i budujemy zdania właśnie z czasownikami z tej bazy. Do każdego tematu przygotowałam taką bazę słów w zależności od tego, co ćwiczymy w danym temacie. Jeżeli ćwiczymy końcówki przymiotnika, to macie bazę najważniejszych przymiotników, z którymi je utrwalacie, te końcówki. I po bazie czasowników macie również słówka do wycięcia. Wycinacie je, rozwieszacie i ćwiczycie z nimi budowę zdań w czasie teraźniejszym, w czasie przeszłym. I w ten sposób wygląda każdy omówiony w tym naszym niezbędniku temat. Koszt tych czterdziestu dwóch stron materiałów to dwadzieścia złotych. Jeżeli macie ochotę kupić, wyślijcie potwierdzenie przelewu na mojego maila niemiecki z przyjemnością małpa gmail kropka com, a ja w mailu zwrotnym odeślę Wam tego właśnie mini e-booka, czy też te materiały do obrazkowej nauki, praktycznej nauki gramatyki języka niemieckiego. Do zobaczenia.